Cześć, witajcie już w drugim odcinku Zdrapek.
Cześć, witajcie już w drugim odcinku Zdrapek. Mamy tutaj kasę razy pięć.
Tak, chodzi o to, że musimy tutaj znaleźć, znaczy tutaj będą liczby dwie podane i musimy je znaleźć tutaj, czyli mamy tutaj wygrywające, znaczy tak, wygrywające liczby i twoje liczby. Dobrze, a to zdrapuj. Będziemy zdrapywać dwadzieścia groszy,
Każda, każda z nas normalnie już sobie przygotowała, co nie?
bo resztę wydaliśmy na zdrapki.
Dobra, to jedziemy.
czternaście i dwadzieścia dwa.
Nie ma. Blisko jest, nie?
piętnaście, trzynaście, jedenaście, dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy, jak to kurczę, no.
Za blisko.
Blisko, a nigdy się nie uda.
szesnaście.
I o kurczę ma ostatnia liczba.
Ostatnia. Weź zdrap od tego, od ostatniej liczby.
Uda się? Uda się czy nie uda? Uda? Uwaga.
A nie teraz, bo to już piszę dwadzieścia cztery. A też nie mamy dwadzieścia. A nie dwadzieścia.
O Boziu. Nic nie wygraliśmy, można sobie zobaczyć.
Dobra, ale się przykleiła. Tak. E, tak, mam, ja mam moją pierwszą zdrapką, to jest zdrapka po złotówce, kocha czy lubi. Więc w pierwszym odcinku była taka zdrapka, więc nie będę tłumaczyć, o co chodzi. Mamy kocha. Prawie zawsze jest kocha. I kocha mamy zero złotych.
Niestety. Tutaj mamy kolejną zdrapkę. Chodzi tutaj o y, tak, takie, to jest taka podobna jak właśnie y, kasa razy pięć. Tutaj trzeba naszą liczbę. Tu jest napisane twoja liczba.
A mamy szesnaście.
Właśnie szesnaście mamy. I jedziemy.
Jest to zdrapka Super Babank.
Kasa numer jeden.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć.
Mogliśmy wygrać czterdzieści złotych. czternaście, dwadzieścia siedem. Mogliśmy wygrać pięć złotych.
Tutaj mamy
dziewiętnaście, dwadzieścia, osiemnaście, sto złotych.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden nie ma.
dwadzieścia trzy, jedenaście też nie, dwa złote mogliśmy wygrać.
O, nie będzie, mówię.
Tak.
Nie będzie niestety.
I jedenaście tysięcy mogliśmy. jedenaście tysięcy? Ej, wiesz co jest, to jest napisane jedenaście tysięcy? To jest... A jeden tysiąc... Dobra, nic nie wygrałem. E, kolejną zdrapką to jest złoty pierścień. E, ta zdrapka była na pierwszym odcinku i e, ta zdrapka była wygrana. Więc zobaczymy teraz. Dwa złote.
Też mam dwa złote.
Dwa tysiące. O dwa złote.
<laughs> Będzie?
Cztery złote. Albo dwa tysiące, albo dwa złote. Cztery złote.
Oj, nic nie wygraliśmy.
Tu już nic nie ma. Nie, dobra.
No, to można sprawdzić nawet, że już nic nie ma tam.
Nic nie ma. Nie, nie ma nic.
Że nie ma wygranej, no.
Wszystko było po dwa.
Właśnie. Mamy tutaj jeszcze jedną zdrapkę. I tutaj chodzi o to, że mamy znaleźć trzy takie same symbole w jednej linii.
Symbol.
Do dzieła.
Klejnot.
No.
Dobra.
A to może na razie zatrzymaj po prostu już na sam koniec ten, aby wiesz, nie zanudzać.
No właśnie.
Wygrana trzy razy szmaragd, cztery złote wygrała.
cztery złote.
Tu takie szczęście i nic. Dobra, to teraz lecimy do mnie. Tak, kolejna zdrapka to jest super siedem. Musimy znaleźć tutaj siedem, jeżeli znajdziemy niebieską siódemkę, to podwaja wygramy. Więc mamy tutaj siódemkę. pięć, cztery, dwa, trzy, dziewięć, osiem, sześć. Nic nie wygraliśmy. Te są tylko wygrane. Ja chyba pójdziemy może po coś większego do zdrapywania, bo tym się nie da zdrapywać. Dobra.
To jest ta sama zdrapka, a więc do dzieła. Wiecie, o co chodzi.
Tak, i teraz zdrapujemy złotówką.
Mam... Właśnie. Jedziemy. osiem, cztery, dwa, pięć, dziewięć, trzy, sześć.
osiem, cztery, trzy, sześć. Nie wygrałaś.
Niestety nie wygrałam.
Są klejnoty, wiecie o co chodzi. No to zatrzymaj, bo ich nie zanudzać. Na koniec pokażemy. Wygrałam piętnaście złotych. Tak, było dwa razy. Yy, to jest cyranat. Tak, było to trzy razy i wygrałam piętnaście. Widać tak. I wygrałam, a i weź do góry. Dobra, wygrałam piętnaście złotych i z tego bardzo się cieszę. E, teraz mamy słówka, to sama zdrapka co w pierwszym odcinku, co ja zdrapywałam.
Okej.
Więc też by nie zanudzać, przerwiemy na koniec.
Niestety tutaj nic nie wygrałam.
Słówka nie są takie fajne. Znaczy, <laughs> są fajne, ale nieszczęśliwe.
No właśnie.
Teraz super wabank to już było, więc moja liczba trzydzieści, siedemnaście, dwadzieścia osiem, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, piętnaście, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, osiemnaście i siedemnaście. Nic nie wygraliśmy.
Niestety. Tak. Tutaj mamy kolejną zdrapkę. Chodzi tutaj, aby znaleźć właśnie w tych koronach tutaj siedem i d-
Albo jak znajdziemy czerwoną siódemkę, to możemy pomnożyć razy dwa. Jak znajdziemy koronę, to pomnożyć razy trzy.
Dokładnie.
Fajna taka zdrapka. Taka kolorowa, ładny kolor ma. Hełm. Perła. Czekaj, to proszę, to jest trąbka. Zamek. Zamek. Mm, hełm. Tron. Mm, kielich. Dobra, nic nie wygraliśmy.
I podkowa.
Przechodzimy do następnej zdrapki, to jest kasa razy pięć. No, to już było.
No.
Jest dwadzieścia dwa i dwadzieścia.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych wygrałam! Dobrze. E, jedenaście, dwanaście, dwadzieścia jeden i dziewiętnaście. Więc wygrałam pięć złotych.
Nie, pięć złotych.
Dobrze.
Y, teraz zdrapiemy te dwie zdrapki, mamy takie same.
Tak, ale przerwiemy, aby nie zanudzać.
Właśnie.
Tak, więc widzimy się potem. Oliwia wygrała na razie, znaczy, e, tak na razie tutaj nic nie wygraliśmy. Ja też tutaj nic nie wygrałam. I tutaj też nic nie wygrałam. I Oliwia jeszcze drapie etap. Na razie wygrałaś?
Nie, nie wiem, jeszcze zobaczę.
Ale dużo masz słów.
Wiem.
Dobra. Mam osiemnaście złotych razem. Ja zwróciłam się dwadzieścia złotych. No. To dobrze. O dwa złote więcej.
A tutaj są moje wygrane zdrapki. Tutaj wygrałam cztery złote. I tutaj naliczyłam słów, mam, ym, to było pięć. I tutaj mamy kwotę dziesięć złotych. Czyli zapłaciłam dwadzieścia złotych za te ogółem wszystkie zdrapki. I odzyskałam czternaście złotych z tego. To by było na tyle.
To by było na tyle.
Pa!
Pa!